Kampania piwowarska opracowała kampanię promującą odpowiedzialność w spożywaniu alkoholu przez kierowców. Do udziału zaprosiła raperów. Twarzą przedsięwzięcia jest Piotr Fronczewski, znany przede wszystkim ze scen teatralnych i ekranu, ale mający także w CV epizod z muzyką rap. Towarzyszy mu jeden z idoli młodszej publiczności, raper Pih. Wszystko po to, aby trafić do jak najszerszej grupy odbiorców. Projekt Alkohol i samochód to się nie rymuje wystartował w lipcu i trwa przez 3 letnie miesiące. Ma charakter otwarty. Do wspólnego rymowania z mistrzami zaproszeni są wszyscy odbiorcy, a swoją twórczość mogą prezentować w mediach społecznościowych. Z najlepszych rymów powstanie tekst utworu, który zostanie nagrany we wrześniu przez Piha i Fronczewskiego.
Wierzysz w skuteczność takich przedsięwzięć od zabawy do poważnych celów?
Szczerze?
No, tylko.
Wierzę w jakąkolwiek skuteczność.
Jakąkolwiek.
Jakąś.
Jakąś.
Wierzę, że będzie jakakolwiek skuteczność takiej kampanii.
Jasne. Dlaczego?
O ile taka kampania nie jest finansowana ze środków publicznych, <clears throat> to okej, niech się dzieje. Niech te kampanie się dzieją, one w przestrzeni medialnej, w przestrzeni społecznej mogą funkcjonować. Chyba nikomu ona nie przeszkadza. To jest najważniejsze. Mam nadzieję, że dotrze, nie wiem do ilu osób z tym przekazem i będzie ten <clears throat> efekt, który twórcy tej kampanii i pomysłodawcy chcą osiągnąć. Ale ja pamiętam Piotra Fronczewskiego, pana Piotra Fronczewskiego, jest to jeden z moich ulubionych aktorów. Miał rzeczywiście w latach 80.
Tak myślę, w połowie lat 80.
epizod chyba, tak, rap.
epizod raperski. Nikt nie nazywał tego.
Nie wiedziałem, że raperski. <laughs> Dowiedziałem się niedawno, że raperski. Nie wiem, co te dwa pokolenia mogą, kogo mają połączyć i do kogo dotrzeć. Do 70 plus? <clears throat> Oni chyba nie mają problemów z alkoholem i prędkością, kierowcy 70 plus. Tacy, którzy pamiętają, to już ich tak.
Bo jeśli mieli, to już ich nie ma.
Ci młodsi, okej.
<laughs> Jasne.
Mam nadzieję, że wygooglują, kto to jest Piotr Fronczewski, o ile nie wiedzą. I chwilkę się zastanowią, jaki autorytet uczestniczy w tej akcji społecznej.
A to ja cię dopytam jeszcze inaczej, też jako metodyk. Poproszę cię o skomentowanie następującej wypowiedzi. Wydaje mi się, że takie akcje mają sens, rzeczywiście mają sens wtedy, jeżeli są taką wisienką lub, jak mawia klasyk, truskawką na torcie, ale ten tort wielowarstwowy to jest przemyślana konstrukcja działań edukacyjno-świadomościowych, którym dopiero na końcu towarzyszą tego typu kampanie. Mam wrażenie, że my się rzucamy często na rozmaite kampanie, bo tych kampanii jest bardzo dużo. Często o nich mówimy, porozmawiajmy o branży. Natomiast ja nie mam takiego wrażenia, że one są solidnie osadzone w tej skomplikowanej, wielowarstwowej konstrukcji tortu.
Jeśli mogę troszkę skrytykować, mogę nie mieć racji, ale możliwe, że w kampanii piwowarskiej w dziale marketingu ktoś wpadł na pomysł, a kto inny tego nie zatrzymał.
Okej.
Okej.
Może rzeczywiście tak być.
<laughs> Może rzeczywiście.
W każdym razie rzeczywiście wierzymy w to, że kampanie powinny być bardzo mocno osadzone w bardzo szerokiej konstrukcji ogólnych działań na rzecz świadomości i edukacji bezpieczeństwa ruchu drogowego.